Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, samouk, autor bloga i podcastu Inwestomat EU, a także książki Inwestowanie dla każdego. Dzisiaj temat ciekawy, ponieważ porównam portfele złożone z samych akcji do portfeli mieszanych, czyli złożonych z akcji i obligacji, ale bardzo szczególnego typu. Będzie to podcast o tytule Jak osiągnąć najwyższe dywidendy, ETF dywidendowy czy normalny ETF i obligacje. I poprzez normalny od razu zastrzegę, że chodzi mi o ETF na szeroki rynek akcji. Czyli tak naprawdę w dzisiejszym podcaście zmierzymy się z taką opinią, że najwyższe wypłaty dywidend mamy dzięki akcjom spółek dywidendowych i tak naprawdę nie ma co mieszać szerokiego rynku z obligacjami. Zobaczę, czy tak naprawdę jest i zobaczę, jak wygenerować najwyższe dochody z kapitału. Także będzie to podcast szczególnie dedykowany osobom na przykład chcącym osiągnąć taką rentę wieczystą z giełdy, czyli zostać rentierami w oparciu o instrumenty finansowe. Jakie są założenia tego wpisu? Po pierwsze, zaindeksuję obligacje COI, czyli policzę ich stopy zwrotu, czyli odsetki dla wszystkich trwających emisji dla każdego miesiąca i uśrednię je. Prostym językiem chodzi o to, że to nie będą takie stopy zwrotu, jakby naprawdę miały COI w danym okresie, tylko po prostu zrobię z nich indeks, czyli po prostu założę, że w każdym możliwym miesiącu COI wypłacały tyle, co średnio 4 trwające emisje, bo tylko dzięki temu sprawię, że będę mógł łatwo porównać wyniki tych COI na przykład do indeksu akcji. Dlaczego tak robię? Dlatego, że błąd będzie niewielki wobec prawdziwej inwestycji w COI, tak naprawdę jest śladowy, bo porównywałem to. Natomiast bardzo łatwo dzięki temu będzie można porównać jakby indeks obligacji i indeks akcji. Po drugie, przeliczę tu stopy zwrotu z indeksów akcji na złote, przez co na przykład spadnie ich zmienność, co ciekawe, z około 15,5% rocznie do około 12% rocznie dla indeksu MSCI ACWI, który tu będzie głównym bohaterem tego wpisu. Po trzecie, założę, że inwestujący przejada, czyli wykorzystuje całe spływające dywidendy i odsetki, prezentując osobno wzrost wartości inwestycji, czyli bez dywidend i odsetek, oraz osobno wysokość skumulowanych wypłat z portfela, czyli tych dywidend i odsetek. Wreszcie po czwarte, założę, że instrumenty wypłacają odsetki co miesiąc, co jednak nie wpłynie znacząco na symulację, bo nie zakładam ich reinwestycji. Po prostu wiemy wszyscy, że COI wypłacają odsetki co roku, ale tutaj założymy, że tak jakby ten indeks COI będzie co miesiąc płacił odsetki inwestorowi. I dzięki tym czterem założeniom będę mógł dokonać wielu porównań i wysnuć sporo ciekawych wniosków. I głównym pytaniem, które chcę postawić w tym podcaście, jest to, czy warto inwestować w indeksy akcji o profilu wysokich dywidend, czyli tak zwane high dividend yield, czy zamiast tego po prostu dorzucić do portfela zwykłych akcji, czyli szerokiego rynku, zarówno spółek dywidendowych i niedywidendowych, trochę obligacji skarbowych COI. Oczywiście możliwe są też inne warianty, więc naprawdę będzie w tym podcaście co porównywać i analizować. Wszystkich symulacji dokonam odrębnie dla jednorazowej inwestycji dużej kwoty, na przykładzie 100 tysięcy złotych na początku i bez dopłat oraz osobno dla regularnego inwestowania małych kwot, czyli 1000 złotych miesięcznie. I podsumowując, będzie case, gdzie macie tylko ETF na szeroki rynek, będzie case, gdzie macie tylko ETF o profilu dywidendowym też na szeroki rynek.
Będzie też połączenie tych ETF-ów z obligacjami i tak naprawdę wszystkie możliwe sposoby na osiągnięcie jak największych dywidend z portfeli. Zaczynamy od jednorazowej inwestycji. Założę się, że dla większości z Was jednorazowa inwestycja jest trochę absurdalna, no bo tak naprawdę kto inwestuje 100 tysięcy złotych w danym momencie i już nigdy nie inwestuje ani złotego. No ale uważam, że te porównania i tak mają sens, bo one dobrze pokazują tak statycznie, w jaki sposób zachowywała się inwestycja, więc lubię robić te porównania. Zacznijmy od inwestycji 100% w MSCI ACWI a dywidendy, czyli wysokość dywidend. Posiadając ETF na indeks MSCI ACWI, czyli All Country World Index, czyli na akcje z całego świata, tak upraszczając, przez 21 lat pomiędzy wrześniem 2003 roku a sierpniem 2024 roku, inwestor uzyskałby z zainwestowanych 100 tysięcy złotych około 370 tysięcy złotych. I przypomnę, że zakładam tu wypłacanie dywidend z portfela, czyli brak ich reinwestycji, które w tym czasie sumarycznie wyszłyby około 90 tysięcy złotych, czyli zainwestowałbym 100 tysięcy złotych, w międzyczasie przez te wszystkie lata otrzymał 90 tysięcy złotych dywidend oraz na końcu wartość inwestycji wynosiłaby 370 tysięcy złotych bez żadnych reinwestycji. W pierwszych 12 miesiącach tego inwestowania dywidendy wyniosłyby średnio około 200 zł miesięcznie, czyli naprawdę niewiele. Natomiast w ostatnich 12 latach tego inwestowania, czyli po 20 latach, dywidendy wyniosłyby średnio około 600 zł miesięcznie. Także trzykrotny wzrost dywidend, nie uwzględniając inflacji, bo tutaj kompletnie pomijam inflację. Wzrost dywidendy jest w tym przypadku bardzo satysfakcjonujący, podobnie jak zresztą średnia roczna stopa zwrotu z portfela, która wyniosła tu około 6,5%, będąc przy okazji najwyższą stopą zwrotu ze wszystkich portfeli z tego podcastu. I przypomnę, że nie ma tu reinwestycji dywidend, bo to jest bardzo ważne. Jakby była, to ta stopa zwrotu byłaby znacznie wyższa od tych 6,5%. Widać jednak z wykresu dość wysoką zmienność, która wyniosła tu około 12,5%. W oryginalnej walucie indeksu, czyli w dolarze, byłoby to ponad 15%. Po prostu tutaj wahania kursu dolara do złotego zrobiły jakby inwestorowi, zmniejszyły zmienność. Tak się oczywiście zdarza, więc to jest czysty przypadek, że akurat tak jest. Podsumowując, szeroki indeks akcji to niska stopa dywidendy, bardzo typowa dla szerokiego indeksu zresztą, w którym są zarówno firmy dywidendowe, jak i niedywidendowe i pośród tych pierwszych wiele dość wypłaca takich dość niskich dywidend, więc no niestety dywidendy jakieś szalone nie są. I teraz najbliższe możliwe porównanie, czyli jednorazowa inwestycja 100% kapitału w dywidendową wersję MSCI ACWI. Podobnie jak w pierwszym przypadku, tu inwestujemy jednorazowo 100 tysięcy złotych, tylko tym razem w ETF MSCI ACWI High Dividend Yield, czyli w ETF na światowe spółki. Takiego ETF akurat nie ma, więc możemy sobie w praktyce zastąpić to Vanguardem dywidendowym na cały świat, bo taki ETF istnieje. Jak wyglądają tu dywidendy? Przede wszystkim w pierwszych 12 miesiącach dywidendy wynoszą średnio już bliżej 350 zł. Przypomnę, że dla szerokiego rynku było to 200 zł miesięcznie.
A w ostatnich 12 miesiącach, czyli po 20 latach, dywidendy wynoszą już około 720 zł miesięcznie. Przypomnę, że zainwestowaliśmy na początku 100 tysięcy złotych. Także zainwestowane 100 tysięcy złotych, na końcu mamy więcej niż 200 tysięcy złotych kapitału, ale znacznie mniej niż dla szerokiego indeksu, a łącznie dywidend otrzymaliśmy około 130 tysięcy złotych. Mamy tu wręcz więc wyższe w danym momencie dywidendy, czyli w każdym możliwym momencie wobec zainwestowanego kapitału mamy wyższą stopę dywidendy niż dla szerokiego indeksu, ale łączny wzrost kapitału jest znacznie powolniejszy i też wzrost dywidend, co ciekawe, jest powolniejszy. To jest spójne z tym, że każda spółka w tym indeksie ETF-ie musi płacić wysokie dywidendy, więc są to spółki często o niskim lub powolnym wzroście lub wręcz nawet firmy, których działalności już są dojrzałe i od lat się kurczą. Dlatego dobrym pomysłem i taką podstawą tego podcastu jest to, czy warto dołożyć do szerokiego indeksu na przykład obligacje COI zamiast zamieniać szeroki indeks na indeks dywidendowy. I teraz to sprawdzimy, czyli spojrzymy na indeks 60% MSCI ACWI, 40% obligacje antyinflacyjne COI, te wypłacające co roku odsetki. Tu założę, że wypłacają co miesiąc, bo to jest tylko wpis taki mocno teoretyczny, ale zobaczymy, jakie te dywidendy i odsetki będą. W pierwszych 12 miesiącach inwestowania i ponownie inwestujemy 100 tysięcy złotych, te dywidendy i odsetki wynoszą średnio 265 zł miesięcznie, czyli więcej niż w pierwszym przypadku, mniej niż w drugim. W ostatnich 12 miesiącach, czyli po 20 latach, dywidendy wynoszą średnio około 1250 zł miesięcznie, czyli jak na początkowo zainwestowane 100 tysięcy złotych, bardzo, ale to bardzo dużo. I teraz uwaga, bo ten wzrost może brzmieć imponująco, to zauważcie, że tu jest duża nieregularność, bo tak naprawdę COI zaczęły wypłacać tak wysokie odsetki dopiero w roku 2002, 2003 i 2004, czyli kiedy ta inflacja w Polsce była wyższa. Dlatego wygląda to no niestety, niestety tak, że odsetki i dywidendy były tu bardzo nieregularne i ten wzrost zależał bardziej od inflacji w Polsce niż od czegokolwiek innego. Dlatego trochę taki kubeł zimnej wody na ostudzenie emocji tych, którzy myśleli, że uzyskają na takim portfelu wysokie dywidendy. Średnia dywidenda z portfela wynosiła tu 3,5% brutto rocznie, czyli dużo więcej niż dla portfela MSCI ACWI, bo to było 2,5% brutto rocznie, no ale już dużo mniej niż dla dywidendowej wersji MSCI ACWI, bo tam to było 4,14% brutto rocznie. I teraz co się dzieje, jak dodamy do portfela szerokiego rynku akcji 40% obligacji skarbowych? No mocno redukuje to średnią roczną stopę zwrotu, bo obniżają z 6,45% do 4%, no ale pamiętaj, że COI są zawsze warte 100 zł. One nie mają akumulacji, więc jakby ich cena nigdy nie wzrasta, tak? Liczymy, że wypłacają odsetki, przejadamy je tak potocznie rzecz biorąc i ich cena to jest zawsze 100 zł. Jeżeli chodzi o taki portfel 60-40 ACWI i obligacje COI, to do łącznych dywidend z portfela to w 21 lat wynosiły one około 104 tysięcy złotych, czyli znowu pomiędzy samym ACWI, a pomiędzy jego jego wersją dywidendową. Warto tutaj jednak poszukać pozytywów, bo zmienność takiego portfela byłaby znacząco niższa niż poprzedniego, czyli ACWI High Dividend Yield, bo uległaby redukcji z 11 ponad procent, bo 11,3% do 7,42%, czyli portfel o bardzo niskiej zmienności. Natomiast minusy są takie, że mamy tu więcej pracy przy zarządzaniu portfelem, bo to jest portfel dwuskładnikowy, więc już wchodzi równoważenie proporcji portfela, oczywiście płacenie podatków w związku z tym. Więc to, czego nie widać w tej symulacji, to to, że na tym równoważeniu byśmy też tracili pieniądze, bo byśmy czasami musieli sprzedawać akcje z zyskiem i kupować więcej obligacji. Ale tak słowem podsumowania, czego się można spodziewać po jednorazowej inwestycji w takie różne instrumenty, czyli w indeks samych akcji szerokiego rynku, indeks akcji dywidendowych, tych o wysokich bieżących dywidendach oraz w indeks obligacji skarbowych COI. Możemy się spodziewać przede wszystkim tego, że akcje dywidendowe, czyli MSCI ACWI High Dividend Yield, praktycznie nie redukują zmienności portfela wobec szerokiego rynku, czyli ta zmienność jest trochę niższa, przez to, że często są tam spółki większe, starsze i takie bardziej dojrzałe, ale no niestety zmienność jest równie wysoka prawie jak dla szerokiego rynku. Zmienność redukuje dopiero dołożenie do portfela detalicznych obligacji COI, które po prostu zawsze są warte 100 zł, więc oczywiście ich zmienność albo raczej wpływ posiadania ich jest dla portfela zbawienny, jeżeli chodzi o zmienność. Wzrost dywidend w czasie jest większy dla szerokiego rynku niż dla indeksu dywidendowego, co też jest ciekawostką, bo to jest trochę nieintuicyjne. Jednak dodanie do portfela obligacji COI zwiększa jego bieżącą stopę dywidendy, czyli te odsetki w danym momencie, ale przeciętnie o wiele mniej niż dodanie do portfela indeksu dywidendowego. Także osoby, które chcą mieć zarówno dobry wzrost, jak i wysokie dywidendy, ale nie przeszkadza im to, że jest wysoka zmienność portfela, powinny raczej połączyć indeks dywidendowy z indeksem szerokim, czyli mieć same akcje po prostu dwóch rodzajów, czyli przeważać spółki dywidendowe, niż dodawać do niego obligacje skarbowe COI. To jest właśnie taki ciekawy efekt uboczny tej analizy, który powiedziałbym jest taki nieoczywisty. Na pierwszy rzut oka mogłoby się to wydawać takie, no trochę dziwaczne, jednak jeżeli ktoś chce wyższych dywidend, to powinien ich szukać raczej w dodawaniu do portfela nie obligacji COI, które mają chaotyczne dywidendy i zależne od inflacji, albo raczej odsetki, tylko tu mówię dywidendy, bo w skali portfela wszystkie wypłaty można nazwać dywidendami. Raczej nie właśnie COI, tylko indeks dywidendowy. Czy zmieszanie wszystkich trzech składników ma sens i daje jakiś fajny efekt? Sprawdziłem to na podstawie 33% ACWI, 33% High Dividend Yield i 30 tam pozostałe 4% obligacji COI. I wyszło mi, że taki portfel ma wyniki, no cóż, bardzo przeciętne, bo z jednej strony średnia roczna stopa zwrotu nie jest zła i jest na przykład podobna do portfela 40, który ma 80% dywidendowego ACWI i 20% obligacji COI, jest trochę wyższa. Dywidendy są na podobnym poziomie, odchylenie standardowe trochę niższe, więc powiedziałbym, to nie jest zły portfel, ale jest taki właśnie przeciętny we wszystkim. Natomiast potrzeba rebalancingu tego portfela co miesiąc sprawia, że jest po prostu, no cóż, niepraktyczny w prowadzeniu.
Teraz druga część podcastu, czyli ta, w której sprawdzę, jak osiągnąć najwyższe dywidendy przy regularnych dopłatach. Czyli zakładam ten sam okres, lata 2003-2024. Dlaczego 2003? Dlatego, że właśnie pierwsza emisja obligacji COI wystąpiła właśnie w 2003 roku, więc po prostu nie ma danych sprzed tego okresu, więc ciężko mi to odtworzyć. I tym razem założę, że inwestor startuje od zera i inwestuje 1000 zł miesięcznie przez 21 lat. Ironia jest taka, że jakbyśmy teraz spojrzeli na inwestycje w MSCI ACWI, czyli 100% w akcje szeroki rynek, to no, znowu widzimy, że notuje on najwyższą zmienność, znowu wypłaca średnio najniższe dywidendy wobec wartości portfela, ale to jest taki ciekawy parametr, że wzrost dywidend znowu przebija wszystkie inne portfele, co jest oczywiście przewidywalne. Mogliśmy się tego spodziewać, tylko ironia jest taka, że jakbyśmy przedłużyli symulację o na przykład 10 lub 20 lat, to kto wie, bo mogłoby się na przykład okazać, że łącznie wypłacone przez dywidendy przebiłyby inne portfele, czyli że indeks szerokiego rynku, mimo tego, że inwestuje, w sensie ma w składzie różne spółki, to na przykład po 40 latach inwestowania łącznie wypłaciłby wyższe dywidendy niż indeks wysokich dywidend. No choćby przez to, że ten jego wzrost był większy, więc nawet przy niskiej stopie dywidendy łącznie wartości dywidend byłyby wyższe. To można też tłumaczyć tym, że indeksy high yield, zresztą zaraz spojrzymy na wykres tego indeksu MSCI ACWI High Yield, mają taki problem, że one eliminują nie tylko spółki niedywidendowe, ale też te, które wypłacają niskie dywidendy, ale ich potencjalny wzrost będzie wysoki, czyli małe spółki, które już wypłacają dywidendy, dzielą się zyskiem i których wzrost dywidend będzie ogromny w następnych latach, no to te indeksy oczywiście je eliminują. I to też widać po regularnym inwestowaniu w dywidendową wersję MSCI ACWI. Widać, że z takiego portfela da się żyć, bo tutaj przeciętnie mamy 4,15% kapitału brutto w formie dywidendy brutto. Wzrost oczywiście jest dużo niższy niż dla szerokiego rynku, no ale prostym językiem, jeżeli po latach inwestowania miałbyś uzbierane 500 tysięcy złotych w takim ETF-ie, to mógłbyś spodziewać się około 1700 złotych dywidendy brutto miesięcznie, więc jeżeli by to było konto nieopodatkowane, takie jak IKE, to byś po prostu 1700 złotych mógł sobie po 60, zakładając spełnienie innych warunków emerytalnych IKE, wypłacać i z tego żyć. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym ETF-ie? No właśnie to, że wybór tylko spółek wypłacających wysokie dywidendy niestety sprawia, że wzrost wartości takiej inwestycji jest bardzo kiepski, zwłaszcza jeżeli zakładamy brak reinwestowania dywidend, bo dywidendy są wysokie, jakbyśmy je reinwestowali, to jeszcze ten wzrost by jakiś był, ale jak zakładamy ich przejadanie, po prostu życie z dywidend, no to niestety Nie ma to większego sensu. I jeżeli chodzi o ETF na indeks MSCI ACWI High Dividend Yield, to taki ETF w tej chwili nie istnieje, przynajmniej nie znalazłem go, natomiast zamiennikiem może być Vanguard FTSE, czyli FTSE All World High Dividend Yield Distributing. I to jest koszt roczny rzędu 0,29% i też pamiętaj, że to znaczy, że jest droższy od funduszy szerokiego rynku. Jeżeli teraz spojrzymy na ten portfel mieszany, czyli 60% MSCI ACWI, 40% obligacje COI, no to tutaj regularnie inwestując, inwestor przez większość czasu cieszyłby się stopą dywidendy wynoszącą około 3,5% brutto wartości portfela, która w latach wysokiej inflacji skoczyłaby do nawet 7,5%. Stopa dywidendy roczna, no to jest bardzo imponująca stopa dywidendy. Jakby odsiać efekt wysokiej inflacji, to wzrost dywidend byłby tu znacznie niższy niż dla portfela złożonego w 100% z indeksu samych akcji, czyli MSCI ACWI. Jednak COI redukują zmienność, więc znowu, jak podsumowując regularne inwestowanie, tutaj wziąłem stopę zwrotu XIR, czyli tą już ważoną pieniędzmi i datami, kiedy były dopłaty do portfela. No jak zwykle, miks MSCI ACWI i obligacji COI to jest portfel o niższej zmienności, ale też mniejszej regularności dywidend i o niższej stopie dywidendy. Z drugiej strony taki portfel wypłaca wyższe dywidendy niż portfel bez COI, co też jest takie niby oczywiste, ale dla niektórych nie do końca. Natomiast portfel z indeksem dywidendowym to wyższa zmienność, ale i wyższa regularność dywidend i wyższa stopa dywidendy. Więc jeżeli zależy Ci na regularności dywidend, to powiedziałbym, że portfel akcji dywidendowych to zdecydowanie lepszy pomysł niż dokładanie COI, które może i jak zrobić takie schodkowanie, czyli co miesiąc będzie kupowało COI, to faktycznie co miesiąc będą w przyszłych latach wpływać odsetki na twoje konto, ale problem jest taki, że w zależności od inflacji te odsetki będą w bardzo różnej wysokości. No a akcje jednak mają ten wzrost dywidend albo stagnację dywidend, tak jak ten indeks dywidendowy, mają bardzo przewidywalną i widać, że tak naprawdę w ciągu roku jest pewna cykliczność, że no tam maj, czerwiec, lipiec, sierpień wypłacana jest większość dywidend, ale rok do roku one są do siebie bardziej podobne niż w przypadku obligacji. Kto powinien wybrać ETF o wysokich dywidendach, a kto szeroki rynek i obligacje COI? Myślę, że miks szerokiego rynku, czyli MSCI ACWI z obligacjami COI powinna wybrać osoba, której bardziej zależy na niższej zmienności wahań cen portfela, a mniej na regularności wysokości wypłat dywidend i odsetek. I oczywiście też powinna wybrać to osoba, która chce mieć w portfelu dość dużo polskiego złotego, bo 40% obligacji COI to 40% ekspozycji na polski złoty, czyli naszą rodzimą walutę. ETF o profilu wysokich dywidend będzie jednak znacznie lepszy dla osób, którym zależy na wysokiej stopie dywidendy tu i teraz. Czyli jeżeli zamierzasz już żyć z kapitału, to powiedziałbym, że ETF o wysokich dywidendach, ten akcyjny, jest dla ciebie prawdopodobnie bardzo dobrym wyborem, no bo w tym momencie potrzebujesz dywidend, z których chcesz żyć i jakby nie przejmujesz się, że łączny wzrost tego portfela będzie gorszy niż jakbyś wybrał szeroki rynek, co też jakby warto wiedzieć, że wybór szerokiego rynku da ci wyższy wzrost prawdopodobnie w czasie, ale też potencjalnie wyższą zmienność, bo tam są różne spółki, w tym może mniejsze, mniej dojrzałe oraz większy wzrost dywidend. Tutaj będziesz miał umiarkowany wzrost dywidend albo nawet jego brak, ale w danym momencie dywidendy będą stanowić około 3, 4 lub 5% twojego kapitału. Oczywiście brutto, minus podatek Belki później. Natomiast jak wybierzesz szeroki indeks, to spodziewaj się raczej 1, 1,5, może 2%, zależy indeks jakiego kraju albo czy to jest globalny, czy nie, brutto rocznie, czyli niskich dywidend. Pytanie brzmi jednak, czy powinniśmy mieć takie problemy, żeby sprzedawać na przykład jednostki ETF-u, posiadać na przykład accumulating i żyć z tego, bo dywidendy to nie wszystko, więc też możemy otworzyć się na to, żeby móc też sprzedawać część jednostek i z dywidend nie musimy wtedy żyć i patrzymy oczywiście tak rozsądnie i logicznie tylko na łączny wzrost wartości portfela. I tym samym chciałbym ten podcast powoli doprowadzić do końca. Z jednej strony widać, że czynnik wysokich dywidend działa źle na łączną stopę zwrotu i dość przypadkowo, natomiast z drugiej strony widać, że te dywidendy faktycznie są bardziej stabilne niż w portfelu szerokiego rynku oraz takiego, do którego dodamy obligacji COI. Jednak niepodważalne jest to, że dodanie obligacji COI znacznie redukuje zmienność, więc osobom o słabszych nerwach zdecydowanie poleciłbym dorzucenie tych obligacji do portfela, bo to też zwiększa odsetki i dywidendy i znacznie redukuje zmienność. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostaw oczywiście lajka, subskrybuj mój kanał i jeżeli słuchasz podcastu, to też możesz na Spotify'u go ocenić. Bardzo dziękuję, do następnego. Cześć.